Cześć chłopaki, jestem w bardzo tajemniczym miejscu. Zaraz wam pokażę, co znalazłem tutaj. Zobaczcie, w lesie pełno jest jakichś części samochodowych, jakieś stare samochody tam są. Tu jest jakaś przyczepa. Wszystko opuszczone. Takie zniszczone już. Tam jest tych samochodów, widzę więcej. Tam są jakieś też, nie wiem, co to za tajemnicze miejsce. Tu jakieś pełno rzeczy. Trochę to wygląda jak z jakiegoś tajemniczego filmu. To jest więcej jakichś dziwnych rzeczy. Zobaczcie. Pełne wody, jakiś okrąg. Tam jakaś bo to jest jakiś nieporządny mechanik, który po prostu wyrzuca rzeczy tutaj, albo jakaś sceneria do filmu jakiegoś tajemniczego. Ciekawy jestem, co wy myślicie. Kocham was, moje bąble buziaki.